Nie pójdziesz, to nie masz potem prawa mówić, kurwa, o tym, że coś jest źle. To są, kurwa, debile.
Żebyś nie narzekał.
To są debile, kurwa, którzy w ogóle nie mają pojęcia... Siedzi?
Nie wiem.
Którzy w ogóle nie mają pojęcia, co się dzieje, kurwa, na tym świecie.
Ale chyba nie.
I w ogóle o wszechświecie to w ogóle nie ma mowy, nie? Co się dzieje na świecie? To znaczy, że co? Że jak wybiorę jednego czy drugiego, to będę miał prawo potem narzekać? Jakie to jest głupie gadanie w ogóle. <clears throat> Czy wybiorę jednego czy drugiego, będzie tak samo. To po co mam się trudzić? Co mi jego opinia w ogóle? To szczamna.
To jest propaganda do tego, żeby ludzie szli.
To są debile, to są debile.
To jest woda na młyn dla plebsu.
Plebs to jeszcze jest na porządku dziennym. Plebs ma jakiś swój rozum i swoją logikę. A tu nie ma. To dzisiejszy
To jest dla tych, co nie myślą. O, w takim razie poprawię się.
plebs to już nawet nie jest, to nie jest zaścianek, to jest w ogóle gorsze od patologii. No, to jest gorsze od patologii. Patologia to zawsze była i będzie, ale no obecny chwast to jest w ogóle, kurwa, nawet wykształcony chwast. To nie ma porównania, no nie ma porównania w ogóle do czegokolwiek, no. Jaka to patologia jest w ogóle? Co znaczy, że nie pójdę głosować na jedną, że nie mam prawa. A czy ja muszę? A czy ja muszę wierzyć w Boga, chociaż wierzę? Nie muszę. A czy człowiek, który nie wierzy w Boga, a całe życie postępuje prawidłowo, to nie pójdzie do nieba? Pójdzie. Nie musi wierzyć w Boga. A Jehowi mówią, bo nie wierzy. A skąd mam wiedzieć? A taki ludek, kurwa, pigmej, który, kurwa, całe życie był w dżungli i nie widział innego człowieka, tylko swój ten, i nie widział innego Boga jak na przykład tego Jahwe. Bo oni mówią, że jak w Jahwe nie uwierzy, to nie będzie zbawiony. A on nigdy nie usłyszał o Jahwe, to co, to nie pójdzie? Ale to, kurwa, jak to jest nielogiczne, to jest debilizm w ogóle, kurwa, to jest jakby melina, won wypierdalać, kopa na jajca wypierdalać, kurwa. Debile, z debilami to, kurwa, się nie gada się w ogóle z debilami, kurwa. Debila najlepiej robić jego, wiesz, robotą, po debilsku. Przychodzi mi pierdol, bo to, kurwa, to zakręcałem tak jak, wiesz. Jak słoik dżemu, kurwa. Jak domek ślimaka jak zakręcałem. To głupie, kurwa. Tylko wtedy się cieszę, tylko to szkoda czasu. No tak jak na wybory, szkoda czasu. Szkoda czasu po prostu. Co ja pójdę, kurwa, i stracę czas, stracę benzynę na dojazd, a w tym czasie może bym wystrugał, kurwa, parę jakichś spławiczków, coś czy coś bym sprzedał. No kurwa. Oni... Ja wiem, co to jest polityka, bo brałem w tym udział. Brałem udział od środka. Także ja dokładnie wiem, co to jest. I brałem z największymi, kurwa, grubasami, którzy potem właśnie, kurwa, <laughs> byli, kurwa, i ministrami, I w tej samej partii byli, kurwa, i pan prezydencik. I co? Od czego wychodzili? A takie kurwy, pedały, nosili kolumny, kurwa, na... <laughs> Nosili kolumny, kurwa. W czasach Solidarności, kurwa, te głośnikowe. Potem zostali prezydentami Warszawy, potem Unii Europejskiej, kurwa. Co, na czym się znają?
Na kolumnach.
Na oszukiwaniu, kurwa. A potem tysiące mieszkań było sprzedawane, kurwa, po boku, bo już mieli dojście.
Oszczędź.
Skurwysyny. Złodzieje. Odrolniają grunty, wiedzą gdzie kupują ziemię, potem sprzedają. Kilkadziesiąt razy drożej. Przecież to są kurwy. To są kurwy, szmaty. Gorsze od pedofilii, kurwa. Od tej patologii, która nic nie rozumie. To są te kurwy politycy właśnie. On wielki, on białą koszulkę założy w mordę jebaną, ubierze się modnie, odpowiednie, kurwa, od Armaniego, kurwa, garnitur, kurwa. I tak oceniają te pedały, kurwa. I mi pierdolą głupoty, ja nie mogę tego słuchać, kurwa, reprezentacja. Kogo reprezentacja? Jakiej Polski? Jakiej, kurwa, Polski? Co to jest kraj? To jest tradycja. Jaka tradycja, kurwa? Gdzie zamiast święta zmarłych wchodzi Halloween w mordę jebane? Gdzie, kurwa, nie, no, nie tak dawno. Parę lat temu puścili, kurwa, w nasze święta skrzypka na dachu. O czym my, kurwa, mówimy? W mordę jebane, no. O czym mówimy, kurwa, w ogóle, no. Jakie wybory? Kto? Kto? Kto, kurwa, skąd? Ja mówię, kurwa, jakby Józiek Piłsudski wstał, jakby wziął tych, albo kurwa, lepiej, Mieszko, jakby wziął tych swoich, kurwa, germków, jakby ich rozpierdolił, tylko by tryskało, kurwa.
Politycy chcą mieć z zachodu.
Tylko by tryskało z tych, kurwa, kutasów jebanych. Tylko by tryskało, pierdolę. Łby powinny ścinać kurwy jebane. Jakie obozy koncentracyjne? Na miejscu, kurwa, utrzymywać? Chleb, kurwa, i brukiew dawać tym kurwom? I wodę? Czy oni na tlen, kurwy, nie zasługują? Na tlen! Gdzie wycinają, kurwa, tą naszą zieleń. Od razu na miejscu, kurwa, i przeróbkę na jakieś mydło czy coś. Skurwysynów pierdolonych. Powinien w ogóle wejść na wiejską, od razu, kurwa, zagazować to w pizdu, wziąć to, kurwa, przerobić na mydło, przynajmniej ludzie by coś z tego mieli, kurwa. Jakieś skóry, abażury, miotły, coś, bo to tak jak, kurwa, potrafili zrobić, kurwa, szwaby. A to kurwy co? Co z tego jest? Srają, wpierdalają, srają, kurwy, jeszcze my płacimy za ścieki, płacimy za ich żarło, kurwa, pedałów jebanych. Za wszystko płacimy, za samochody, że zatruwają nam, kurwa, spalinami w mordę jebane te powietrze. Jeszcze, kurwa, kłamią i płacą ten kurwa abonament za tą telewizję, patrząc i wierzą w te kurwy. Na ubrania ich, na wszystko, na domy, na wszystko, kurwa. Jeszcze szwindle robią to, kurwa. Co trzeba zrobić? To zagazować to w pizdu. Szkoda tego gazu, kurwa, nawet. Puh. Kurwa, to gdzie jak żyje, kurwa.
Rosną takie kurwy jebane i kształcą tych swoich kurwa pociotów. No to jest tak, albo kurwa idziesz, tak jak masz do polityki, dostajesz się tak. Zobaczą inteligentny człowiek, to się kurwy biorą, wiesz. No ale to musisz kurwa im zapłacić, rozumiesz, żeby wejść na miejsce grube, nie? Chyba że kolesiem jesteś, razem pijesz. <clears throat> Jak jest nie pijesz, no razem wiesz, razem jesteś w atandzie, w bandzie. Dziewczyna coś tego, no to rozłoży nogi, też może być. Wszystko układy. No przecież u pewnego pana, który już dzisiaj nie jest, kurwa, to kurwa, płaciłeś 200 tysięcy i byłeś, kurwa, drugie, pierwsze miejsce miałeś na liście. No w mordę jebane. Tam weksel wymyślił pierdolony i tak dalej, no. Dobrze gadał, no ale co z tego dobrze gadał, no. Populista i chuj, no. Takim samym chujem pedałem był jak ta reszta bandy. To samo, ta sama liga. Ta sama liga. Nie ma autorytetu w Polsce. Nie ma autorytetu politycznego, nie ma autorytetu prawnego, nie ma autorytetu dziennikarskiego, bo to wszystko jest jedna klika. Dobry dziennikarz nie będzie dobrym dziennikarzem, bo go kurwa nie dopuszczą. No to kurwa.
No zjedzą.
Nie dopuszczą, wypierdolą go od razu, wiesz. Bo telewizja jest polityczna, no i chuj, no. A tu i tak coś nie będzie im pasowało, coś wykasują konto i chuj.
I zabili ten komunę.
Karol!
Tak?
Karol, branie jeść.
Tak, przecież gadają tylko do komuny. A czym to się różni, kurwa? <laughs> Wiecie, co powiedział, kurwa, Komorowski?
Jeden chuj.
<laughs> Tydzień temu, że kurwa będzie budował następną zaporę. I zrobił sobie głosy z Włocławkiem, bo nastraszyli ludzi, że kurwa, że ta zapora pęknie, to wielka woda nie zmyła zapory, to następna, to ta normalna zmyje? No najlepiej, jak się ten z SLD nazywał? Napieralski, tak? Powiedział, że on całe te gówno, gdyby był wcześniej prezydentem, to by to wyjął. Miliardy ton? Gdzie on by to wyjął? Gdzie? Do lasu? No gdzie by wyjął? No gdzie by to... Miliardy ton, miliardy ton. Przez 40 lat się odkłada, kurwa, wszystko. Skoro jeden kolektor emituje 600 tysięcy metrów sześciennych na dobę ścieków, a tych kolektorów było
Kilka.
kilkanaście. Kilkanaście. To miejmy tych kolektorów na samym odcinku warszawskim kilkanaście, czyli miejmy ich powyżej zapory od Krakowa, powiedzmy, takie duże, duże miasto, kilkanaście, kilkadziesiąt, powiedzmy, myślę, że koło setki. To są milion metrów sześciennych dziennie ścieków. I co?
Nieoczyszczonych.
No nie oczyszczonych, oczywiście nie oczyszczonych, kurwa. I co? A przecież każdy patyczek naturalny się też odkłada, tak? Mu wszystko. Miliardy metrów sześciennych. Gdzie by to wywiózł? Chyba sobie w dupę by se wsadził, kurwa, jego mać. Pod pachę by se zapierdolił. Jakie to kurwa głąby są i ludzie w to wierzą. Na czym polega? Zawsze mówię, edukacja narodu.
Składa się do tego, żeby robić debili z nas i zrobili debili, kurwa. Jest doktorek, a to jest debil, kurwa. To jest debil. Obecny doktorek to jest debil, kurwa. On, nie mówię o wszystkich, ale większość są debile, kurwa. Oni mają pojęcie w ogóle o życiu. O jakimkolwiek, bo oni łykają to, oni łykają, mają tylko papier.
Papiór ma.
On łyka tylko to, co gdzieś usłyszy i mu powie. Jakiś, kurwa, autorytet, który ma profesor, a to są, kurwa, oszuści. To są oszuści. Normalnych ludzi nie dopuszczają do mediów. Nie dopuszczą, bo po co ma być szum? To będziecie i tak narzekać. Ci, co was wybiorą, i tak będą nas narzekać. No jak kurwa, jak to głupki? Zasianek pierdolony? Już za 3 miesiące. A wy, kurwa, będziecie narzekać, że tamta ekipa, kurwa, nie. Ale nie tamta ekipa, bo wy też byliście, kurwa, w Sejmie. Też podejmowaliście uchwały i tak. Bo wy, kurwa, posłowie nawet nie czytają, kurwa, mają, nawet nie do kosza to wyrzucają, kurwa. Bo z góry im mówią, kurwa, partia jak ma zrobić, kurwa, ustawę. A wy, kurwa, w to wierzycie? To wierzcie sobie, kurwa. Koniec, kurwa. I chuj im w dupę wszystkim.